Darex. Przecież to brzmi jak jakaś nazwa firmy z lat 90. W sumie to jest z 50 takich firm. Ale to chodzi o takie Darex z apostrofem. Być może już wiesz, że ten apostrof pełni takie dwie podstawowe funkcje, a jedną z nich, o której dziś będziemy mówić, to przynależność. Tak, ja to tak nazywam, przynależność. Ten apostrof jest jakby strzałka wskazująca na właściciela w zdaniu. To nie musi być imię, to może być też inna rzecz, ale dziś koncentrujemy się na imionach, a konkretnie polskich. Bo to Darex oznacza, że to coś jest tak jakby Darka. To coś jest Darka. Tak sobie to skojarz. Tam ja jestem, widzisz, właścicielem akurat ja. Bo jakby było na przykład Bożenas, to Bożena by była czegoś tam właścicielką w tym zdaniu. Ale jakby był Tymoteusz, to już było trudniej. Tymoteusz's. Tymoteusz's house na przykład. To byłby dom Tymoteusza. I przyznasz, że jest to bardzo zabawne, gdy używamy polskich imion i dodajemy ten apostrof S, no ale nie da się inaczej. Jeżeli na przykład jest nas kilkoro i rozmawiamy z jakimś Brytyjczykiem i na przykład Patrycja coś powiedziała, ja się zgadzam z Patrycją, to wtedy powiem I agree with Patrycja's opinion. No bo nieprofesjonalnym byłoby mówienie Patricia's opinion, bo jej imię to Patrycja. So I agree with Patrycja's opinion. Brzmi to zabawnie? To dopiero początek. Więc jeszcze raz, to S z apostrofem oznacza jakąś własność, tak? To jest właściciel w zdaniu. To była opinia Patrycji, więc Patrycja's opinion. Będąc konkretnym, to działa to tak jak dopełniacz. Nawet jest to dopełniacz saksoński w angielskim, tak to się nazywa. Czyli u nas powiemy po prostu opinia Patrycji. Zgadzam się z opinią Patrycji. I takie sytuacje mogą sprawiać nie tyle błędy, co problemy z wymową tego. Tak? Może być zabawnie, może być po prostu trudno to wypowiedzieć. Weźmy jakiegoś Zdzisława, którego mamy, i Zdzisław ma psa. I przychodzi jakiś Brytyjczyk i się pyta, czyj to pies? A ja mówię, to jest pies Zdzisława. Oczywiście są inne możliwości na to, żeby to powiedzieć, ale ja specjalnie chcę Ci podać tę najbardziej naturalną, bo to będzie najbardziej naturalna. Więc wtedy powinienem powiedzieć it is, albo tak paluchem pokazać, this is Zdzisław's dog. This is Zdzisław's dog. Rozumiesz, o co chodzi? Zdzisław's pokazuje ta strzałka na właściciela w zdaniu. On jest właścicielem tego psa, nie tylko w rzeczywistości, ale i w zdaniu. I my znamy ten apostrof z jednego miejsca, z bardzo popularnego. My w Polsce trochę to spłaszczyliśmy, natomiast warto wiedzieć, że to nie jest tam tylko taki dodatkowy przecinek, bo ktoś tam sobie go postawił, tylko ma to swoją konkretną funkcję, a chodzi o McDonalda. No właśnie, McDonald's. McDonald's, tak to mniej więcej powie Amerykanin, i tam jest to S na końcu. Być może zdarzyło Ci się zastanawiać, dlaczego to tak jest, to już tłumaczę. To jest tak jakby u McDonalda. Tak to będzie tłumaczone, tak to będzie logicznie rozumiane. To jest u McDonalda, tak jakby w restauracji u niego. I ten apostrof pełni tutaj taką funkcję. Załóżmy, że jest jakiś Adrian, tak? I on jest barberem. To mógłby nazwać swoją firmę Adrian's Barber. Pewnie obcokrajowcy mówiliby na to Adrian's Barber. I wtedy to tak jakby jest, że to u tego barbera Adriana. Rozumiesz, taka logika w tym jest. Albo na przykład Sebastian, który ma siłownię, to by było Sebastian's Gym. Czy na przykład jakaś Kinga robi paznokcie, to by było Kinga's Nails. Na przykład jakby Janusz miał jakąś naprawę samochodu i chciałby ją nazwać Janusz's Garage. To też by mógł tak to zrobić. Chwytliwe, czyż nie? Myślisz sobie, dobra, wiesz co, ale ja to nie będę nazywać ani garażów, ani nie mam zrobić zamiaru paznokci, a nawet jak będę robić kiedyś coś takiego, to nazwę sobie to normalnie po polsku. To kiedy tobie się to przyda praktycznie? Ano wtedy, kiedy mnie odwiedzisz, to znaczy nie mnie konkretnie, kiedy odwiedzisz kogoś, kiedy opowiadasz komuś anglojęzycznemu, że odwiedziło się kogoś polskojęzycznego. Bo jeżeli na przykład przyjdziesz do mnie i opowiadasz o tym komuś anglojęzycznemu, to jak powiesz? I went to Darek czy I went to Darek's? No właśnie, to zależy. Jak myślisz, od czego to zależy? Taki quiz. Od czego to zależy? Od nastroju? Czy jest między tymi dwoma jakaś różnica? Czy ja tylko cię zwodzę? Czy może jedno jest niepoprawnie? Czy może kto by się tym przejmował? Owszem, kto by się tym przejmował, jest najlepszą odpowiedzią, ale jak chcesz poznać tutaj taki detal w tym, taki szczegół, coś, co je wyróżnia, to już tłumaczę. I went to Darek to jest takie poszedłem, czy poszłem, bo było blisko, do Darka, ale to niekoniecznie oznacza, że do mnie do domu, a wręcz nie oznacza, że do mnie do domu. Tak gdzieś żeśmy się spotkali i ktoś powie I went to Darek, tak poszedłem, podszedłem do Darka. Natomiast jeżeli to było u mnie w domu, to wtedy najlepiej powiedzieć I went to Darek's. Z tym apostrofem oczywiście. I went to Darek's. Znaczy nie mówisz z apostrofem, ale wyobrażasz sobie to z apostrofem, a to ma znaczenie. Dlaczego? Ponieważ Darek's jest tak naprawdę skrótem od Darek's house. Tak, I went to Darek's house. Tak by to zostało zrozumiane. Więc jeżeli to jest mój dom, moja herbatka, którą cię ugościłem, to wtedy mówisz swojemu anglojęzycznemu znajomemu I went to Darek's. Albo na przykład inna forma I was at Darek's. I was at Darek's, czyli byłem u Darka. Tak, poszedłem, tam wcześniej było, a teraz byłem u Darka. Albo I went to Darek's for coffee. Widzisz, to Darek's oznacza, że to jest po prostu u mnie w domu, to jest Darek's house. Ale jak na przykład przyszedłeś do mnie, tak podszedłeś czy podeszłaś, nie wiem, po poradę, powiesz wtedy I went to Darek for help, for advice. To Darek's mocno podkreśla, że to było jakieś moje miejsce, moje biuro, mój dom, coś tak mojego. I stąd właśnie znów przypominamy sobie McDonald's. To jest właśnie, to jest u tego McDonalda, my tam jesteśmy gośćmi, którzy przychodzimy do niego. Zanim dasz mi znać, czy było to dla Ciebie czymś nowym, pamiętaj, żeby coś po sobie pozostawić, bo ja z takimi właśnie poradami anglojęzycznymi, asami z rękawa mam zamiar Cię zaskakiwać. A jeżeli Ty po sobie coś pozostawisz, tak, komentarz, łapkę, udostępnienie, to wróci to do Ciebie, ponieważ algorytm prawdopodobnie stwierdzi, że Ty lubisz te materiały i będziesz dostawać ich ode mnie więcej. No myślę, że to wartościowy content, więc warto mnie śledzić. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!